Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skyblocka i tam sobie w tle siedzi Lu i sobie będzie robiła coś tam na telefonie, tam się możesz przywitać, pomachać. No i tak, bo tak se siadła, no to już jej nie wyganiałem, to sobie się... A se nagram odcinek, dobra. Słuchajcie, tutaj troszeczkę już zrobiłem tego domku, trochę konkretnie, trochę niekonkretnie, zmienił się on troszeczkę, jeżeli chodzi o poprzedni odcinek. Tak sobie pomyślałem, że go zrobić. Skoro już mam od zasrania tego śniegu, to pomyślałem, że sobie go wykorzystam po prostu i zrobię sobie biały domek. Tutaj tylko nie przemyślałem tej sprawy z drzwiami, bo w sumie one fajne, białe są i w ogóle, tylko że nie widać nic przez nie, ale to już tam taki mały szczególik. No i tak to ogólnie się wygląda, takie tam craftingi na ziemi, prawda? Bardzo ładny design, nieważne. No i ogólnie będzie to szała z drabinkami, czyli będzie drabinka i będą różne piętra i tak jak mówiłem, im wyżej po prostu, tym będą jakieś może bardziej ewentualnie cenniejsze rzeczy. Na samej górze pewnie będzie sypialnia. No i tak to sobie będzie się prezentować. A tam gdzieś kiedyś będzie mob grinder, będzie bardzo ciekawie. Dobra, póki co... Ała. Póki co będzie trzeba zająć się w dalszym ciągu budową, czyli tak jak ja tutaj to robię, to właśnie przerwałem w pewnym momencie budowę, się dobra, zbuduję troszkę na odcinku, żeby nie było, że wszystko zbudowałem poza odcinkiem, bo będziecie się kurde zaraz sapać, że ja nie buduję na odcinku, tylko buduję poza odcinkiem i wy nie widzicie i w ogóle, i w ogóle. Tak więc ogólnie troszeczkę mam krucho ze śniegiem i szczerze nawet bym chciał, żeby troszeczkę sobie tego śniegu popadało, bo jak widzicie, już tutaj mi się skończył śnieg, to jeszcze mam trochę tych desek, to sobie to zalepię. I mamy prawie że kolejne pięterko gotowe, nie? No nie jest źle, mogło być lepiej. Jolo skok. O kurde, przeżyłem, to jest też ciekawe. No i ogólnie tutaj mi się też rozrosły te trzcina cukrowa, dlatego sobie zasadziłem już po drugiej stronie, także na bogato, na bogato, nie wiem w ogóle po cholerę mi to, ale zawsze jest tego więcej, nie? Dobra, śniegu już bardzo malutko, wręcz w ogóle nie ma tak naprawdę. Ale jako że jeszcze mamy łopatę, to sobie tutaj wykorzystamy, póki śnieg nie spadł i sobie wykopiemy to, co tutaj jest. O, odśnieżanko robimy, tak jest. Odśnieżanko bardzo ważna rzecz, żeby tu było czyściutko i spokojnie i w ogóle. Dobra, no w sumie z tego to się może parę staków też sobie pozbiera, jakby nie patrzeć. Zawsze to... <laughs> Kuźwa, ekspresowo odśnieżanie, zaraz mi się łopata spierdzieli i tyle się skończy, nie? A ja nawet, kurde, 1/3 mojej wyspy nie odśnieżyłem. Co za creepy dźwięki, halo, halo, tak być nie może. Okej. Ile tego śniegu mam? No mam tego trochę, to się troszeczkę zrobi, może chociaż ze stack będzie, nawet może półtorej, jak się uda, zaraz zobaczymy. Szkoda w sumie, że te śnieżki się po 16 jednak stakują. Fajnie jakby się stakowały po więcej sztuk. 44, no dobra, zawsze coś. Tu jeszcze z tego możemy sobie zrobić, dobra, a te se kurde wyrzucę, bo tak. Okej. To jeszcze mamy i tutaj takie już ostatki, ostatki, ale zawsze coś w ogóle tak śmiesznie na czterech rogach się zrobiło, nie? Hehe.
Nie na całym murku, tylko na czterech konioszkach. Dobra, tutaj, gdzieś tu jeszcze mamy takie duże pole, no największe w sumie jest tam na tym. Tylko tu się boję, jak będę odśnieżał, że odśnieżę se nie to, co chcę, czyli o tutaj na przykład mogę. O, tutaj trzeba uważać, bo to bardzo, no właśnie, bardzo szybko się to wykopuje. Więc to muszę uważać i naciskać tylko i wyłącznie na No na te wypustki, kuźwa, nie wiem jak to nazwać, nieważne, tak czy siak po prostu na te takie dzymdziki małe takie, no. Moje nazewnictwo jest świetne. Dobra, tutaj sobie to wszystko wykopiemy. Tak więc całkiem spoko nam się prezentuje jak na razie, myślę, domek. Jest po prostu biały. Będzie to taka wieża, dupna wieża po prostu w górę i nie wiem, co to ma wspólnego z kreatywnością, ale powiedzmy, że jeżeli chodzi o Skyblocka, to to jest bardzo, bardzo kreatywne. Tak. <laughs> Nie kłócić się. Dobra, mamy troszkę tego śniegu, drewna. Okej, dobra, idziemy w takim razie budować dalej. Póki jeszcze życia trochę mam. Jak coś, to się po prostu rzucę. W ogóle bardzo dużo piszecie mi w komentarzach jakieś, kurde, wyzwania typu, nie wiem, skocz się w przepaść z 5 blokami, nie blokami, tylko tymi, stakami kobla na przykład, albo coś. I za to na przykład masz, nie wiem, diaksa i żelazo, czy jakiś tam kilo żelazny, nie wiem, coś tam, jakieś tego typu rzeczy, których normalnie nie można mieć. I to by nie było aż takim złym pomysłem. Wydaje mi się, że takie challenge by były całkiem spoko, jeżeli chodzi o taką serię Skyblockową, bo tutaj tak naprawdę się nic nie dzieje, poza tym, że trzeba jakoś przetrwać, rozwijać tą wysepkę i no i tyle, więc później, w sumie, w późniejszym etapie jak najbardziej można by było porobić jakieś wyzwania, więc tak naprawdę już teraz tutaj, pod tym odcinkiem możecie w sumie pisać swoje jakieś tam wyzwanka i od następnego odcinka już zaczniemy co najmniej po jedno, dwa wyzwanka może robić na odcinek, zależy jakie one ogólnie będą, tak? Dobra, czy ja zrobiłem to dobrze? 3, 3, 3, tak, tutaj i teraz tutaj będzie kolejny poziom, takie coś i takie coś i takie coś. O, i tutaj będzie dalej drabinka, tylko już jej nie mam. Ale ogólnie tak będzie, no i tu potem znowu będzie śnieżek, śnieżek i tak kurde do zasrania, aż już kurde się nie będzie chciało w ogóle tego budować, nie? I tak to będzie wyglądać. Ogólnie ciekaw jestem, jak wysoka będzie ta wieża. Jeszcze teraz zginę, teraz pewnie zginę, nie? No zginąłem, no dobra. Trudno się... O, śnieżek zaczyna padać. W sumie to jest nawet dobra rzecz, bo dzięki temu troszeczkę więcej będę miał surowców. Gdzie jest drewno? Tu jest drewno, halo, halo. Tu jeszcze by... Tutaj aż spadło, serio? A gdzie jest... O, tutaj aż... Ja pierdzielę, to się nieraz rozsypuje mocno, nie? Dobra, to. Łopata, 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 nie mam łopaty. W sumie zaraz trzeba ściąć jeszcze te drzewa, bo... No kurde, brakuje trochę tego, nie? Ale siekiery chyba nawet też nie mam. Bez kitu. Ja nic nie mam po prostu. Bida w kraju, panie.
Dobra, więc robimy sobie na pewno... Najpierw patyki, najpierw patyki. Robimy sobie dwie łopaty w sumie. Nawet trzy w sumie, bo to się momentalnie marnuje. Z jedną siekierę, a można nawet dwie siekiery, jeden jeszcze kilof sobie zrobię. Dobra, powiedzmy, że jest git. To sobie na razie zrobimy tak. Dobra. I zbieramy w takim razie, bo to się będzie nam tutaj fajnie pojawiało, ale może pójdźmy na jakąś większą przestrzeń. Dobra, najpierw może zetnijmy drzewa. Tu w ogóle mi takie jebitne drzewo wyrosło, nawet nie wiem, jak to tak naprawdę wyrosło. Nie wiedziałem, że samo z siebie to może wyrastać. Chociaż nieraz takie mutanty się pojawiały. To zazwyczaj tamte drzewa tak się dziwnie bugowały, czy coś, nie wiem. Miały takie swoje, kurde, rozgałęzienia. Dobra. Pościnamy to drewno, bo będę go potrzebował do następnego poziomu. I pomimo tego, że troszkę już go pozbierałem, to zaczyna mi się, kurde, kończyć, niestety. Wszystko fajne, co się szybko kończy. W sumie sadzonki mam w skrzyni. Po co ja czekam na sadzonki? Sadzonki, sadzonki. Tu mam sadzonki. 21 sadzonek. Kurde, ja mogę sadzić i sadzić. To w sumie powinienem tak naprawdę zająć się, jak już ogarnę troszkę bardziej domek, tutaj, żeby rozszerzyć. Czekajcie, jak ja to chciałem zrobić? Za drzewem tutaj trzeba by było tutaj, w tą stronę i tam rozszerzyć jeszcze o jeden, dwa poziomy na przykład. Żeby troszkę więcej tych drzew było jednak, nie? Bo to po trzy drzewa to tak... No tak biednie trochę, nie? Bym powiedział. O, sadzonka wypadła, to też fajne. Dobra, okej. To sobie schowamy. Odśnieżanie, odśnieżanie, panie, bo tu trzeba... Co tak mało tego śniegu? Jak nieraz, kurde, napierdziela tym śniegiem, jak nie wiem. Tak teraz pada i nic. Uuu, słyszę zombiaka. I pająka. Oż ty dziadu, nie! A gdzie mam miecz? I czekajcie, czekajcie, zaraz wrócę po miecza, zaraz się z wami rozprawię. Kurde, niewystarczająco tam po prostu oświetliłem niestety. A myślałem, że jest dobrze. Mam śnieżkę, ze śnieżki cię piznę. He, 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 he. Ciekawe, czy... Nie, śniegiem się raczej nie da zabić, ale szkoda. Boom, bitch. A nie, trochę zadałem mu obrażeń. <gasps> Śnieżkami się chyba da zabić, bez kitu. Ła! Gdzie? Skąd ty żeś zeskoczył? Przepraszam, panie, panie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i 14. Kurde, tak cię będę napierdzielał, aż zdechniesz z tych śnieżek, nie? Naprawdę, one chyba troszeczkę... E? No bo teraz go dwa. Ale ten pająk mi się wydaje, że... No nie wiem, jeden cios, 5. Ile pająk miał życia? 10 punktów chyba? Gdzieś mi jeszcze tu zombiaki łażą. Kurde, no jak one się tu respią? Przecież ja tyle światła tu dałem, nie? Tędy, tędy, tu jeszcze dam, nie wiem. Przecież tu wszędzie są pochodnie, no ludzie, no patrzcie, ile tego jest. Gdzie on mógł się tu zrespić? Przepraszam bardzo. Coś mi się tu nie zgadza, ale dobra, idziemy do domku w takim razie. Tu gdzieś pewnie jakieś mędy są. Tu też jest przecież wszystko ładnie. O, tu w ogóle śnieg mi pada. Teraz mi się tu śnieg pokaże. Chociaż nie, nie pokaże się, bo tu jest drabinka. Halo, gdzie ty tu jesteś?
Tutaj. O nie, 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 kri, nie, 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 kri, kri, nie, nie, nie. Zielonych panów nie lubimy tutaj. Ja się nie po to tyle buduję, że mi jakiś piździelec rozwalił moją piękną budowlę. Ty! Złaź stamtąd! No patrz, i kuźwa stanął na samym czubku rąbaniec i nie mogę nic mu zrobić. No co za bullshit. Żebym miał chociaż łóżko, ale co by mi to dało? On i tak w dzień będzie. Kurde. Muszę to tak zrobić, żeby go zepchnąć i żeby on mi nie rozwalił wszystkiego. To nie jest takie hop siup. Okej, powiedzmy, że... Jezu, nie no, on mi zaraz zeskoczy, to jest 100%. Najpierw załatwimy zombiego, żeby nam nie przeszkadzał. Chodź. Chodź, zombie. Okej. Okej. Ja się go boję. Okej, jeszcze... Nie, nie, zobaczy mnie. O, fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. Zejdzie po drabince? Nie schodzi po drabince. Czekajcie. Okej. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. <laughs> Nie, nie. O, nie wiem, czy go zabiłem, czy go nie zabiłem. Zabiłem go. Jest. Jest. Oh my god, dobra. Okej, więc udało się bez większych szkód, kurde, tutaj ogarnąć to wszystko. Na szczęście. No, Creeper to jest ostatni tak naprawdę mobek, który chciałbym, żeby mi się to ewentualnie pojawił. No, pająki to spoko, zawsze jakieś tam stringi będę miał. To sobie zrobię z tego potem wełnę i łóżeczko i wszystko inne, wiecie, craftingi, te sprawy. Dobra, powiedzmy, że tutaj sobie odśnieżymy, troszkę śnieżek będzie. Okej, no to trzeba na pewno tutaj dać... Aha, nie, bo ja robiłem to w ten sposób. O, tak. I... No, dawaj, dawaj, dawaj. Tak i tak, o. W sumie to mogłem wykopać łopatą, ale już walić. O, proszę bardzo. I w ten sposób mamy ładnie w miarę oświetlone, bo to jest na tyle małe pomieszczenie, że więcej jakoś tego zbytnio nie trzeba. Tylko tu będzie teraz problem, bo jak się oddalę, to pewnie tu mi się zaraz coś zrespi, nie? Dobra, na razie sobie podśnieżam. Chociaż czekajcie, kiedy jest dzień, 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 dzień. Wstaje dzień czy wstaje noc? Nie widzę księżyca. Gdzie jest księżyc? Halo? Lol. Nie widzę, czy to znika, czy to się pojawia. Ale nieważne. Ale chyba jednak jest noc zamiast dnia. No to nie jest dla mnie zbyt dobre, bo się będą te mędy pojawiać teraz. Ale dobra, podśnieżamy sobie trochę, zdobędę troszkę śnieżek. Pod zabudowę, tu będę sobie mógł troszeczkę już pobudować w sumie od razu. Zawsze coś. <clears throat> Dobra. Ej, śniegu, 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 budu, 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 srapu, srapu, trapu. Okej. Pyk, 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 pyk. Dobra. To może, żeby nie marnować, to było na drugim czy na pierwszym klocku? Nie pamiętam. Na drugim, dobra, bo to jest na trzy wysokości. <clears throat> Gardło, ogarnij dupę, dobra. Tutaj, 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 no tutaj! I tutaj, dobrze. Tutaj będzie no co ja robię? No nie. Właś, tu nie marudź. Tutaj, tutaj, tutaj. Coś mi dziwnie te bloki znikają. Coś się dzieje. Minecraft się buguje.
Tutaj będzie okienko i tutaj będzie okienko. Po raz pierwszy... O kuźwa, już chciałem powiedzieć, że po raz pierwszy dobrze zrobiłem, nie? A jednak nie. Ale chyba mi starczy na całe to pięterko. Trochę tego śniegu się nazbierało w sumie. Okej. Starczy. Jak nic starczy. Będzie git. Pyk, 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 pyk. I pyk, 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 pyk. Elegancko. Dobra, to teraz... A mam! No i fajnie, można wszystko zrobić. Dobra, tutaj potrzebuję na pewno desek. Tutaj to jest w ten sposób, tak jak zawsze. Tylko się tu na razie nie wbiję. Powiedzmy, że się podbuduję śniegiem. Trudno, zmarnuję go trochę. I robimy kolejny po prostu poziom w ten sposób. Nie, to już będzie czwarty poziom. Nie mam pojęcia w ogóle, co ja tu potem będę miał tak naprawdę. Kuźwa, na jednym poziomie jedna skrzynka chyba <laughs> będzie, albo coś, nie wiem, jak ja to potem zagospodaruję. Ale powiedzmy, że pomysł jest dobry. Zobaczymy, jak to potem będzie wyglądało. Dobra, tu sobie zostawię na razie schodki i zjeżdżamy w takim razie. To ja tu może najlepiej wrócę, jak będzie już dzień, tak? Bo jak wrócę tu w nocy, to 100% coś mi się tu zrespi, nie? Dobra, drzewka jeszcze nie wyrosły. Jest jeszcze git. Pi, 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 pi. W sumie te drzewa też mogę ściąć. Zawsze więcej drewna troszkę będzie. No i będzie trzeba zająć się faktycznie jeszcze troszeczkę rozbudową tej mojej wysepki. No i chyba by trzeba było w końcu się zająć tym mob grinderem, ale mob grinder to już będzie na tyle duża budowla, że ja raczej chyba na odcinku nie będę budował. Bo odcinek musiałby trwać, kurde, chyba z godzinę, dwie. Albo kilka odcinków, a nie chcę przez kilka odcinków robić jednej po prostu budowli. No bo to by było już głupie totalnie. Dobra, no patrzcie, jak ładnie wygląda. Już mamy 4 poziomy prawie. Dobra, no kobla na szczęście trochę mam, to jak jakaś rozbudowa wysepki. No chociaż te trochę to się da radę, nie? Jabłuszek mam, wszystkie mam sadzonki, chciałem wziąć. Dobra, dobra, dobra. Ile tych stringów mam? Mam 3 stringi. Zarąbiście. Nawet na jeden blok wełny mi nie starcza, co dopiero na łóżko, ale dobra. Jak będę miał mob grinder, to tego będzie o wiele, wiele więcej. Potem, <laughs> kurde, nie będę miał co z tym zrobić tak naprawdę. Przecież się nie będę, nie wiem, żywił mięsem zombiaków albo coś. Tam nie wchodzę, bo tam się pewnie coś czai. Tam się 100% coś czai teraz na górze i ja nawet o tym nie wiem. O, tu drzewka wyrosły, to od razu zetniemy. Jak już tu jesteśmy, to se zetniemy. Dobrze, ej, nie ta sadzonka, halo, halo, nie ta sadzonka. Potrzebuję białej sadzonki. No widzicie, to był w sumie dobry pomysł. Tak byłem na początku troszeczkę niezbyt dobrze nastawiony na ten pomysł, żeby sobie zasadzić drugie drzewko po drugiej stronie, a jednak się okazało, że się wykorzystało. O, o, o. Dobra. Zasadzimy jeszcze te gówno. Pyk. Pyk.
Git. Ready, ready. Dobra, ja już zaraz po prostu będę zdychał z głodu, to się najlepiej może, kurde, nie wiem, skoczę, zabiję, bo lubię. A, już mnie bije, już mnie właśnie bije głód. To ja sobie schowam wszystko najpotrzebniejsze, co mam. Najdroższe, najcenniejsze. I jolo! I skaczemy sobie ładnie w dziurę, w czeluści, kurde, ciemności. Dobra. Jestem ciekaw, ile razy już tak naprawdę spadłem. Podczas w ogóle budowy tego domku ja kilka razy nawet skakałem, nie? Zanim w ogóle wykminiłem, jak ja to chcę budować. Ile razy ja to w ogóle niszczyłem, to nawet nie macie pojęcia, nie? Dobra. Tu jeszcze jakieś sadzonki są? Są, dziękuję bardzo. O, jeszcze, jakie drzewo! No właśnie widzieliście, na waszych oczach drzewo wyrosło, nie? Dosłownie. <laughs> Akurat się na nie popatrzyłem, no. Dobra, to sobie jeszcze zetniemy i zaraz będziemy chyba kończyć odcinek w takim razie. Widzicie mniej więcej, jak to będzie wyglądać. Ja sobie powiedzmy, że już dokończę budowę już poza odcinkiem. Nie mam pojęcia, ile jeszcze tych poziomów zrobię tego domku. Mam nadzieję, że na tyle mnie nie poniesie, że potem nie będę miał co z tym zrobić. Chociaż już w sumie powoli się boję, co będę miał z tym zrobić. Nie, czekajcie, no tutaj tak naprawdę nic nie będzie. Tu ewentualnie mogę dać sobie jakieś, nie wiem, piecyki, jakiś, o, jeszcze słyszę zombiaka. Piecyki, nie wiem, ewentualnie jakąś skrzyneczkę. Takie najbardziej standardowe na szybko, co są potrzebne rzeczy. Na drugim piętrze na przykład mogłyby być jakieś już skrzynki. Na trzecim, kuźwa, nie wiem co. Czy sypialnia, czy coś tam jeszcze innego. I tutaj, gdzie są, kurde, słyszę was. O nie, dzień dobry. Nie, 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 nie bijcie mnie. Nie bijcie mnie, please. Nie, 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 nie. Aha, nie mogę mnie uderzyć. Uhu! Nie możecie mnie uderzyć, dziady jedne. A ja stoję na drabince. Hehe. Nawet mi szkielet nie może trafić. Hehe. No chodź, chodź. Uhu! Tak jest, tak to się robi. Na dzikim zachodzie. Dobra, okej. Pokonane zło, dziękuję bardzo. I do widzenia. Dobra, wiecie co, to będzie na tyle w tym odcinku. Tak jak mówiłem, zakończę sobie tę budowę, ewentualnie sobie może tutaj zagospodaruję na odcinku, tak żebyście wiedzieli mniej więcej, co ja tutaj robię, jak ja to robię i w ogóle. I widzimy się w następnym odcinku ze Skyblocka. Możecie właśnie dawać, tak jak jeszcze wam przypomnę, jakby ktoś dotrwał do końca tego odcinka, to mogę wam jeszcze przypomnieć o tych wyzwaniach na Skyblocka. To jest bardzo fajna rzecz, myślę, i będziemy mogli już od następnego odcinka to realizować. Ja sobie nawet może, nie wiem, gdzieś spiszę w notatniku, czy gdzieś kuźwa tutaj jakąś tablicę zbuduję z dupy, nie wiem, coś wykombinuję i będziemy wykonywać wasze wyzwania. No, wysepka coraz bardziej się rozszerza. Ale ten domek z daleka fajnie wygląda, taki biały, fajny. Bo to wszystko takie, wiecie, szare, szare, a tu chociaż biały domek, to zawsze to jakoś fajnie wygląda. Dobra. To tyle, ja się zamykam, papatki, hej, hej. I zaraz ginę. Au, au, au.